Witajcie! Oto promocje, wydarzenia i akcje, które odbędą się w październiku. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w grze, koniecznie subskrybujcie kanał, aby otrzymać powiadomienia o nowych filmach. Pewnie już o tym wiecie, a jeśli nie, to gdzie się podziewaliście? Wydarzenie Waffentrager powraca do gry. Możecie zagrać legendarnym Waffentragerem E100, ale z pewnymi ograniczeniami. Wypróbujcie ten tryb i zapolujcie na nieuchwytnego E220 przed 10 października. Po wydarzeniu w grze pojawi się aktualizacja 1.18.1, a razem z nią wprowadzimy upragniony i długo wyczekiwany darmowy szósty zmysł dla wszystkich dowódców. Przebudujemy też rezerwy osobiste i wprowadzimy poprawki balansu niektórych map. Poza tym będziemy też świadkami premiery trybu natarcie z nagrodami za postępy i rozgrywką, którą widzieliście już podczas testu publicznego. Wszystkim miłośnikom postępu przypominamy, że przepustka bitewna będzie dostępna przez cały październik. Jeśli nie ukończyliście jeszcze rozdziału z Progetto, czołówka drzewa z tego miesiąca powinna pomóc wam zdobyć imponujący styl 3D oraz inne widoczne w interfejsie nagrody za etapy. Nie zapomnijcie, że to ostatni sezon przepustki w tym roku. Wydajcie swoje żetony i wybierzcie swoją nagrodę w powiązanym z nimi sklepie. Skoro już mowa o przepustce, wciąż trwa nasza loteria, na której można wygrać dni i pojazdy premium oraz złoto w grze. O ile zapiszecie się przy użyciu formularza z poniższego opisu i będziecie wypełniać rozdziały przepustki bitewnej. Jak pewnie wiecie, jest już dostępny nowy zestaw Prime Gaming o nazwie SWAT, który można zgarnąć do 25 października. Znajdziecie w nim misje, dni premium, czołgi do wypożyczenia, materiały eksploatacyjne, a nawet styl. 14 października w sklepie Twitch Drops zobaczycie nowych celebrytów. Prosiliście o szansę na zdobycie więcej twórców zawartości w roli dowódców. Oto i oni na czele z nowym gościem, który uwielbia Cromwella. Gracze będą mogli pozyskać maksymalnie dwóch dowódców. Który wpadł wam w oko? Napiszcie w komentarzach. 6 i 7 października będziemy transmitować kolejny turniej 7 na 7, w którym najlepsze drużyny dadzą z siebie wszystko, aby zdetronizować aktualnych mistrzów. Oczywiście pojawią się też atrakcyjne dropy.
Pierwszym czołgiem, który pojawi się w wierzchołku drzewa od 5 października do 5 listopada, będzie chiński czołg ciężki WZ-111-5A. Niegdyś weteran w grach turniejowych, 5A może się pochwalić niezłą mobilnością, 7 stopniami obniżenia działa o kalibrze 130 mm z przyzwoitymi uszkodzeniami na minutę, co pozwala na szybką i dynamiczną grę. 5A z pewnością będzie groźny, zwłaszcza w walkach 7 na 7. Świetnie sprawdzi się w nadchodzącym trybie natarcie. Drugi wierzchołek drzewa również potrwa od 5 października do 5 listopada. Zobaczymy w nim Progetto M40 Mod 65, włoski czołg średni. Niedawno pojawił się w przepustce bitewnej. Progetto 65 może się pochwalić działem z automatem ładującym z 4 pociskami w magazynku. Ponadto jego prędkość maksymalna 65 km na godzinę i 9 stopni obniżenia działa sprawiają, że ten czołg świetnie nada się do trybu natarcie. Pora na weekendowe promocje! Od 30 września do 3 października będzie można wziąć udział w wydarzeniu Wysiłek Drużynowy. Przyniesie wam ono ulepszone materiały eksploatacyjne za ukończenie misji w Plutonach. Z kolei od 30 września do 4 października świętować będziemy Zjednoczenie Niemiec. Uczcimy to historyczne wydarzenie misjami, za które otrzymacie ulepszone materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste. Następnie od 7 do 10 października zobaczymy wyzwanie weekendowe, czyli serię misji, których ukończenie zapewni wam rezerwy osobiste. Między 14 a 17 października to czas wydarzenia Załoga jest najważniejsza! Przy tej okazji zdobędziecie standardowe zniżki oraz misję z premią plus 100% PD załogi, ulepszonymi materiałami eksploatacyjnymi i rezerwami osobistymi. Ostatnia promocja miesiąca odbędzie się od 21 do 24 października o nazwie Weekend z PD. Nazwa mówi sama za siebie. Gracze otrzymają mnożnik 1,5 raza do PD za wygraną do 5 razy dziennie po zdobyciu premii za pierwsze zwycięstwo. To już wszystko w tym odcinku Podsumowanie miesiąca. Koniecznie zapiszcie te ważne daty w kalendarzu i oglądajcie nasze streamy w serwisie Twitch.